Dzisiejszy dzień, tak jak już parę razy to podkreśliliśmy i padło, jest naznaczonym słowem miłość, a dokładnie o tej miłości, która ma być bez obłudy. Pozwólmy sobie pobiec myślami właśnie do tej refleksji nad miłością. Na pewno nie da się miłości określić. Ja pamiętam jeszcze w pierwszych latach kapłaństwa, szczególnie kiedy asystowałem przy ślubach, to myślałem sobie, że cóż to o tej miłości można powiedzieć. Tak naprawdę nie da się jej określić. I tak jak tyle dzieł sztuki, ile tych tekstów literackich, ile tych, tej poezji, tak naprawdę to myślę sobie, że jest tak nieskończona, tak niezgłębiona, że trudno zupełnie o niej mówić. Ale teraz, kiedy już więcej trochę tych lat kapłańskich, a tak ksiądz Jacek tutaj gości tych, które, którzy mają jubileusz właśnie dwudziestolecia kapłaństwa będą obchodzili, to mogę powiedzieć, że teraz już mówię trochę inaczej. O miłości można dużo powiedzieć. Można czasem precyzyjnie ją określać, bo tak naprawdę po to przyszedł Pan Jezus na świat, żeby nam tą miłość pokazać. Możemy powiedzieć, jaka jest, a dzisiaj też możemy powiedzieć, jaka ona nie jest, czyli właśnie nie ma nic wspólnego z obłudą. Czym jest ta miłość bez obłudy? Trzeba prosto powiedzieć, określenie jest bardzo proste. Po prostu kiedy mówimy, że kochamy, to mają za tym iść też czyny nasze, czyli słowa mają pokrywać się z czynami. I tutaj możemy sobie pomyśleć, jak wiele słów słyszeliśmy o miłości, ile zapewnień, ile też obowiązków miłości wynikających choćby z tych relacji naszych rodzinnych, małżeńskich, właśnie rodzicielskich. Jaka jest ta miłość i czy ta miłość rzeczywiście przekłada się na po prostu na życie. Dzisiaj mamy piękny fragment Ewangelii, która też nam pokazuje taką bardzo praktyczną miłość, taką bardzo konkretną. Ewangelia zabiera nas do Kafarnaum. Możemy tak się domyśleć, że prawdopodobnie to jest dom Piotra, Andrzeja, może niektórzy mieli okazję, apostołów, którzy mieli okazję, może niektórzy z nas tam też i być, bo, bo takie jest właśnie prawdopodobieństwo. Jak wyglądały te domy? One były no, bardzo proste, a dzisiaj to możemy sobie trochę porozważać o konstrukcji dachu, bo atmosfera z dzisiejszej Ewangelii wygląda mniej więcej tak, że był wielki tłum ludzi, którzy cisną się do Jezusa po to, żeby Go dotknąć, po to, żeby Go spotkać.
I właśnie ten tłum możemy sobie wyobrazić przez to, że przynieśli do niego paralityka, czyli człowieka chorego, który, którego chcieli, żeby był uzdrowiony. Pewnie przynieśli go, przyprowadzili najbliżsi. Ale z powodu tak wielkiego tłumu nie mogli tego zrobić normalnie. Domyślamy się pewnie, że przez drzwi. Dlatego wdrapali się, pewnie z noszami, bo tak sobie się domyślamy, na dach po to, żeby otworzyć dach i spuścić bezpośrednio przy Pana Jezusie właśnie tego chorego, żeby ten na niego spojrzał, uzdrowił, dotknął według tego, co sobie zażyczył, jeśli by chciał właśnie go uzdrowić. Konstrukcja dachu, tak sobie dzisiaj analizowałem, że tak jak źródła gdzieś podają, że prawdopodobnie to belki, jakaś trzcina i zalepione to wszystko gliną. Dlatego wyobraźmy sobie, co mógł pomyśleć właściciel nawet tego domu, żeby otworzyć mu dach, co często my w różnych naszych konstrukcjach mówimy, aby tylko nie ruszać, bo później będzie przeciekało, bo będzie się waliło, bo będzie coś się działo właśnie niedobrego. Oni to zrobili. Jakże ważny był człowiek, ile poświęcili energii na to, żeby dostać się właśnie do Pana Jezusa. Poza tym w samym pomieszczeniu można sobie wyobrazić, pewnie to wszystko leciało na tych, którzy byli w środku, też na Pana Jezusa. Mógł się ktoś właśnie sprzeciwić, mógł to zablokować, powiedzieć: nie zawracajcie głowy Panu Jezusowi, bo no przecież On też musi jakoś w tym wszystkim jakoś funkcjonować. Na co chciałbym zwrócić uwagę? Na to, że właśnie w tej miłości, której, którą dzisiaj rozważamy i której się uczymy, jednym z takich elementów jest po prostu ponieść wysiłek, ponieść jakiś trud. Chyba nie można mówić o miłości tej, gdy ktoś tą miłość w jakikolwiek sposób daje nam tak tylko przy okazji, bo nic go nie kosztuje, bo nie ma jakiegoś wymagania. No właśnie to jest jednym z kryteriów właśnie miłości. Ja dzisiaj po części jestem jako ten, który odpowiada w jakimś stopniu, takie, takie zadanie ksiądz biskup mi dał, odpowiada za Caritas, za to, aby Caritas niósł właśnie tą miłość. Często mówi się, że to jakaś instytucja, że no właśnie, że pracuje dobrze, źle, z pomocą nie dotrzemy tak naprawdę do wszystkich, nie spełnimy wszystkich oczekiwań, ale tak naprawdę mogę dzielić się tym, że w tym Caritasie nawet, który jest takim narzędziem Kościoła, w którym chcemy, żeby rzeczywiście miłość szła do drugiego człowieka, Mogę tak dużo tych przykładów powiedzieć, jak uczę się i buduję się tymi, którzy idą i bezinteresownie pomagają właśnie drugiemu człowiekowi. Sam niedawno wyjechałem z pracy, jeszcze zostali w pracy niektórzy, którzy pracowali już po godzinach, wolontarystycznie. Dzisiaj często z pracy ucieka się, bo jest czas, bo już nikt ode mnie nie będzie wymagał, ale trzeba pewne rzeczy zrobić. Pewne rzeczy trzeba dopiąć po to, żeby jakieś programy, jakaś pomoc właśnie szła dalej. Pamiętam też taką sytuację, która gdzieś jest mi w głowie. Bardzo ona tak nawiązuje do, do, do tego okresu, w którym teraz jesteśmy. Jest zima, jest zimno. Bardzo często praca Caritasu wiąże się z pomocą tym, którzy właśnie w taką pogodę zostają gdzieś na dworze. I co mogę tu powiedzieć? Oprócz tego, że nasi pracownicy bezinteresownie jeżdżą, szukają, zawożą herbatę, jedzenie. Czasem bardzo się cieszą z tego powodu, że spotkali się z kimś, kto jest właśnie w kryzysie bezdomności, a za parę dni trafił już do naszego ośrodka. Że jednak zdecydował się, chociaż tak bardzo się bronił, że nie chce żadnej łaski, nie chce pomocy. To dzięki właśnie tym, którzy poświęcili się właśnie dla drugiego człowieka i różne rzeczy też poświęcili. To, co, o czym mówię, jakie mam w głowie właśnie też takie przykłady, to chociażby w miejscu, w którym mieszkają ludzie w kryzysie bezdomności, często jest brudno, bo nie dbają o swoje pomieszczenia. Nie chcę tutaj przytaczać, jak wygląda czasami pokój. Pokój, który kiedy ktoś wchodzi, jest czysty, zadbany, a później okazuje się, że jakby to można powiedzieć, to czasami jest, można porównać go do toalety nawet. Ja mam w głowie takich, którzy przychodzą po to, żeby pomóc im i mówią do opiekuna domu czy do mnie: proszę księdza, my przyszliśmy pomóc, posprzątamy. Dzisiaj ofiarujemy się, że będziemy te miejsce sprzątali. Dlatego nie chcę wam szczegółów mówić, bo to, bo to nie może nie czas, nie miejsce, ale tak trochę porównałem do toalety i, i oni muszą wszystko, od śmieci po ubrania, po, po zapachy, wszystkie po prostu wyczyścić do żywego właśnie te miejsca. I czasem sobie tak myślę, bo wiem, jak to wygląda. To sprzątanie, które trwa czasami parę godzin, oni są w stanie przywrócić do poprzedniego stanu w ciągu pół godziny. I sobie myślę, Dlaczego oni to robią? Dlaczego przychodzą wolontariusze i oni chcą tak się poświęcać, pomimo że za chwilę ta praca nie będzie widoczna? I właśnie mam w głowie też takich w pamięci, którzy przyszli, bardzo im dziękowałem i mówię, poczekajcie, coś wam dam na drogę tak naprawdę i może sobie zdjęcie zrobimy, bo chcę na pamiątkę, że zrobiliście takie dzieło. Kiedy poszedłem do biura, już ich nie było, bo oni nie przyszli po to, żeby ktoś im dziękował, żeby ktoś ich pokazywał, a zrobili kilkugodzinną pracę i nie tylko raz, ale wielokrotnie. To takie przykłady, które no właśnie są dzisiaj dla nas bardzo ważne, bo, bo kiedy mówimy o miłości, to musimy pamiętać, że prawdziwa miłość to taka, która coś z siebie daje. Tak jak powiedziałem, no właśnie nie przy okazji. A ciągle przecież panuje takie stwierdzenie, że miłość to uczucie. Uczucie, bo co? Bo ktoś jest ładny, bo ktoś jest miły, bo ktoś coś mi pomógł, zrobił do, dobry uczynek, to ja już, że tak powiem, mogę nazwać, że jest no właśnie ta miłość, że to jest uczucie. Kiedy my dzisiaj, dzisiaj jesteśmy tutaj w sanktuarium błogosławionych męczenników, to musimy też pamiętać, że przecież oni nie z uczucia tutaj zginęli. Oni nie powiedzieli, że coś czują do Pana Boga, dlatego poświęcimy właśnie swoje życie. Oni podjęli decyzję. Decyzję, którą podejmuje człowiek chociażby w małżeństwie. Decyzję, kiedy decydujemy się jakieś, na jakieś powołanie w życiu. To jest decyzja. Zobaczmy, miłość na czym polega? Polega na wierności. Wierności temu, co się podjęło i błogosławieni męczennicy, skoro podjęli decyzję, że będą bronić wiary, będą bronić Kościoła, to się nie cofnęli. To jest ta miłość bez obłudy, czyli to, co powiedziałem na początku, nie tylko słowa, bo można było się gdzieś schować, przeczekać i wrócić do tego Kościoła, ale byli wierni właśnie temu słowu, które właśnie podjęli. Ja mam też taki przykład, którym też często się tak chcę podzielić. Na różne szkolenia jeździmy, uczymy się, jak to zadbać o siebie. Kiedyś tak pierwszy raz usłyszałem, wydaje się, że kogoś wydawało się mądrego, bo ktoś prowadził szkolenie na temat, jak to w życiu człowiek ma być szczęśliwy i powiedział, powiedziała ta osoba, pamiętajcie, żeby zadbać o siebie, to w życiu Nie można się poświęcić. Trzeba, a nawet powinno się w różnych naszych zobowiązaniach zaangażować. Zaangażować. I to też jest bardzo wielkie, bo można się w czymś zaangażować albo można coś robić bez zaangażowania. Ale bardzo takie były zaakcentowane słowa, że nie można się poświęcić, bo poświęcenie, ono jest równoznaczne z tym, że nam się życie jakby psuje. Są pewne nieodwracalne rzeczy. Czy to będzie nasze ciało, które już nigdy nie powróci do swojej właśnie formy, czy to będzie jakieś inne konsekwencje i tak dalej, dlatego nie można się poświęcić. I dzisiaj w tym naszym dzisiejszym haśle, że miłość niech nie będzie bez, niech będzie bez obłudy, właśnie też chcę to za-, zaakcentować, że my myślimy inaczej, bo my trzeba się, mówimy, trzeba się poświęcić. Bo jak można sobie wyobrazić kogoś, kto na przykład jest żołnierzem, albo lekarzem, albo rodzicem, albo dziadkiem, babcią, albo małżonkiem, który nie chce się poświęcić, czyli nie chce dać z siebie więcej. Czy to będzie właśnie prawdziwa miłość? No ja się z tym nie zgadzam i niektórzy mówią, no to ty nas nie rozumiesz, bo trochę nam o co innego chodziło. Możliwe, że tak, ale właśnie w tym miejscu, gdzie błogosławieni męczennicy oddali życie, trzeba właśnie jakby to mówić, że miłość to jest poświęcenie, że trzeba coś stracić. Że apostołowie, kiedy zakochali się w Jezusie Chrystusie, to oni wszyscy niemalże stracili życie właśnie z tej miłości. Właśnie to ta, taka miłość to jest ta, że ona brzmi tak, że kocham, że nawet jestem w stanie poświęcić życie. A my dobrze wiemy w życiu, że tak naprawdę jego nie tracimy, bo żyjemy wiecznie. Możemy tylko na chwilę właśnie gdzieś go zostawić. I kiedy dalej byśmy tak rozważali, że miłość to ta, która się nie poświęca, to tak naprawdę byśmy musieli nazywać i męczenników, apostołów, wszystkich naszych świętych, często głupkami, bo przecież można było inaczej. A oni pokazali nam właśnie, czym jest ta prawdziwa miłość. Miłość niech będzie bez obłudy. Dlatego uczmy się właśnie od błogosławionych męczenników tego, aby słowa równały się naszym czynom. Amen.